Siemanko, z tej strony dodo trzy dwa jeden i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie drugą część draftu jednego gracza. Mówiłem wam, że jest draft sto dziewięćdziesiąt jeden, ale wyszło, że wyszedł mi draft sto dziewięćdziesiąt dwa, jak się zamieni Jovicia za Kruzę. A więc przejdźmy już do trzeciego meczu. Pierwsza sytuacja tego meczu. Obroty, obroty Cruyffa, Cruyff. Minimalnie niecelnie. Siódma minuta. Yy, Papu Gomez. No i wykończenie z główki Luki Jovicia. Johan Kru-, teraz Papu Gomez. Casemiro, Johan Cruyff, ależ fatalne pudło Johana Cruyffa w tym momencie. Już osiemnasta minuta. Tutaj uwolnił się Jović, Jović, Cruyff, fatalne pudło Johana Cruyffa, zdecydowanie nad poprzeczką, no i nie może się wstrzelić w tym spotkaniu Johan Cruyff. Kolejna sytuacja, podanie krótkie z rzutu rożnego, no i strzał, kapitalna interwencja bramkarza mojego przeciwnika. Strzelał, kto tu strzelał? Javier Zanetti. To już trzydziesta minuta, leci tutaj Papu Gomez, świetna, świetne podanie Casemiro, płasko po ziemi, no i kto by się spodziewał, że akurat on, środkowy pomocnik defensywny z Brazylii, strzeli tego drugiego gola. Kolejna sytuacja, przejęcie przez Sokratesa, Sokrates, Sokrates, uderzenie mocne, no i obok bramki. Chciałem to zrobić jak y, inni gracze, którzy strzelają tymi dobrymi kartami skąd, z, z różnych pozycji, ale nie wyszło. Kolejna sytuacja, Papu Gomez. Przeciwnik nie może dojść do słowa, no i kapitalna interwencja teraz bramkarza, który nieraz uratował swój zespół przed utratą bramki. Kolejna sytuacja, wybijają, ale jeszcze Bobby Moore, jest Bobby Moore, Bobby Moore nad poprzeczką bramki niesamowitego bramkarza. siedemdziesiąta czwarta minuta, Luka Jović, to musi być gol, Sokrates, Sokrates, no i kapitalne uderzenie w boczną siatkę bramki, no i mamy bramkę na trzy do zera. No i takim wynikiem zakończył się, zakończyło się to spotkanie. Zapraszam na finał draftu. No i świetnie, wygrywam cztery zero w finale. A tu utracono połączenie z serwerami A. Aby odzyskać dostęp do funkcji sieciowych, zaloguj się ponownie, więcej informacji zawiera strona bla bla bla. Dziękuję, pa pa. Oczywiście po mi-, minimalnej chwili, po gdzieś minucie jestem już z, z powrotem w Ultimate, więc odbierzmy sobie paki. Dwie duże złote paczki. No i leci pierwsza.
Brawo. Coś mi dzisiaj nie idzie. W tej paczce jest to. Czekajcie, poczekajcie, poczekajcie. I tutaj chyba znajdują się trzy rzadkie karty. Tak jest. No i mamy duż, drugą dużą złotą paczkę. Bez walkoutu. Bez ekranów, ale świecący Michy Batshuayi. No i to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, no i subskrypcję. Wiem, że dzisiaj trochę było, jakby to powiedzieć, no nieszczęścia, no ale w następnych odcinkach postaram się to naprawić, a więc piona, cześć!